Światła w ciemności. Adwentowy cykl Jaskini Słowa. Bardzo cieszę się, że bierzecie udział w tym adwentowym cyklu. Nie jest on łatwy i na pewno potrzeba tego, by znaleźć i czas, i trochę też myśli zebrać, żeby też zmierzyć się z tym słowem, które nam daje Stary Testament, z tymi opowieściami, i to też nie jest łatwe, by zobaczyć w nich siebie. Różne są te postaci, wybieram te, które są bardzo znane, ale też te historie, które przywołuję, niby znane, ale jednak kiedy się na nich zatrzymamy, kiedy spróbujemy wejść w nie głębiej, okazują się, że możemy w nich zobaczyć też swoją historię, że możemy w nich znaleźć materiał czy takie punkty do swojej osobistej modlitwy. W tych wszystkich postaciach widać niesamowitą tęsknotę za Bogiem, takie poszukiwanie Boga, które cechuje cały Stary Testament, odkrywanie pragnienia takiej bliskości z Bogiem, ale także zbawienia, które jest w Bogu i w obiecanym przez Niego Mesjaszu, tym, który ma przywrócić to, co Izrael przez swoją niewierność, przez swoje grzechy gdzieś zaprzepaścił czy utracił. Bardzo dziękuję Wam za komentarze, które zostawiacie pod filmami, za subskrypcję kanału, za także wsparcie przez stronę zrzutka.pl. To duża dla mnie pomoc, za którą naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy zajęli się postacią ważną, postacią Jakuba. Pamiętacie, wiele razy ta trójka patriarchów najstarszych pojawia się: Abraham, Izaak i Jakub. Jakub jest tym wnukiem Abrahama, tym, który będzie miał 12 synów i da początek narodowi wybranemu. 12 pokoleń Jakuba, potem 12 apostołów. Ta historia z dwunastką jest jakoś niezwykle, niezwykle ważna. Całe życie Jakuba jest taką wielką walką. Jakub, kiedy rodzi się, jest tym drugim synem, są to bliźniaki, ale pierwszy rodzi się Ezaw. Jakub zaraz za nim, trzymając go za piętę, próbuje się pierwszy wydostać, ale jest tym drugim dzieckiem, a wiemy, że to pierworodne dziecko ma te wszystkie przywileje, jakie daje Stary Testament, choć zobaczyliśmy to też widać w historii chociażby powołania Dawida, jak patrzyliśmy w historii Jessego, nie tak patrzy Bóg, jak patrzy człowiek. Więc Jakub cały czas się zmaga, bo wychodzi, rodzi się na świat drugi, ale potem podstępem kradnie swojemu bratu przywilej tego pierworodnego syna, przywilej, czyli błogosławieństwo, jakie przekazuje mu jego ojciec Izaak. To jest ważne, no bo tak naprawdę, kiedy patrzymy na historię patriarchów, to w ich historii widać, że to nie są takie postacie całkowicie ze złota, że w swoim życiu też zmagają się i też doświadczają trudności, przeciwności, a także swoich grzechów, swoich słabości. I mimo tego Pan Bóg im błogosławi. Czy może właśnie dlatego, że są tacy słabi, w tej słabości mogą odkryć, że tak naprawdę wszystko, co mają, jest w rękach Boga. Kiedy Ezaw traci ten przywilej pierworództwa, to Jakub boi się, że ten syn, że jego brat będzie chciał go zabić, że będzie chciał go zniszczyć, że w tej swojej zazdrości przesadził i dlatego ucieka. Ucieka na wschód, ucieka w kierunku Mezopotamii do krainy, w której żyje brat jego matki. Ezaw jest pupilkiem ojca, natomiast Jakub jest oczkiem w głowie mamy. Więc ucieka do krainy swojej matki i tutaj go spotykamy, kiedy on w tym uciekaniu spotyka, 29 rozdział, spotyka rodzinę swojej matki. Jakub wyrusza w kierunku ziemi synów wschodu, czyli właśnie w kierunku Mezopotamii, i tam dochodzi do studni. To ciekawe, że te najważniejsze spotkania, spotkania zakochanych, są zawsze przy studni. To właśnie przy studni Jakub spotka swoją żonę, także związana ze studnią jest historia Izaaka i jego żony. I tak potem Jezus w Ewangelii to właśnie przy studni Jakubowej spotka się z Samarytanką. To też będzie spotkanie miłości, spotkanie wielkiej czułości Boga i człowieka, spotkanie Jezusa i Samarytanki. Więc tutaj przy studni spotyka pasterzy, którzy jacyś nie są dla niego specjalnie wylewni, specjalnie sympatyczni. Natomiast pojawia się, widać ten początek dialogu, te pierwsze wersety są takie pokazujące nie do końca taką życzliwość tych pasterzy i jego córka Rachela podchodzi z trzodą, czytamy w wersecie 6. Wtedy Jakub rzekł, ponieważ jest jasny dzień, nie czas zapędzać trzody, napójcie trzodę i idźcie ją paść, nie można odsunąć kamienia. I gdy Jakub rozmawia, przychodzi Rachela, pasterka, która przychodzi ze stadem swojego ojca. Ciekawe, że to Rachela jest pasterką, jest tą, która pasie, która zajmuje się owcami, nie ma widocznie mężczyzn żadnych innych, a ona jest młodszą siostrą, młodszą córką Labana, brata matki Jakuba.
Gdy Jakub ją zobaczył, to w tej obcej krainie, pośród ludzi, którzy nie byli do końca życzliwi, ucałował Rachelę i rozpłakał się w głos. Ciekawa myśl, czemu się rozpłakał? Właśnie wielu ojców Kościoła, także komentatorów żydowskich w midraszach, mówi o tym, że rozpłakał się dlatego, że zobaczył rodzinę, ciągle uciekał, był ciągle uciekinierem, a teraz spotkał swoją kuzynkę, spotkał kogoś bliskiego, spotkał kogoś, kto pośród tej obcej ziemi, obcych ludzi, no jednak jest jego rodziną. Spotkał kogoś życzliwego sobie. I no zakochał się w niej, widział, że jest piękna. I teraz historia, którą dzisiaj chciałbym się zająć, to jest historia małżeństwa Jakuba. Oto Jakub przychodzi do domu swojego wujka, brata swojej matki, i mówi Laban do Jakuba, czyli wujek do Jakuba: jesteś kością moją i ciałem moim. To znaczy jesteś moim bardzo, bardzo bliskim krewnym. Czyli no właśnie trafił z tego wygnania znowu do jakby swojej rodziny, do swoich najbliższych. Jakub przebywał u niego miesiąc i pracuje. Czyż dlatego, że jesteś moim krewnym, masz mi służyć za darmo? Powiedz mi więc, jaką mam ci dać zapłatę. Miał zaś Laban dwie córki, starsza nazywała się Lea, a młodsza Rachela. Oczy Lei były czułe, Rachela miała piękną postać i miłą powierzchowność, czy dosłownie miała piękną figurę i miała śliczną twarz. Natomiast oczy Lei były czułe, no czułe, czyli delikatne, słabe. Oczy Lei może jakieś uszkodzone, coś było z Leą nie tak. Zresztą imię Lea znaczy krowa, imię Rachela znaczy owca. To też coś jakoś może nam powiedzieć o tych dwóch córkach. Starsza była Lea, młodsza była Rachela. Jakub pokochał Rachelę, dlatego powiedział Labanowi: będę ci służył przez 7 lat za twoją młodszą córkę, za Rachelę. Mówi bardzo uczciwie, bardzo konkretnie, będę ci służył 7 lat, dlatego że był taki ta zapłata za żonę, mahar, o którym mówi nam Księga Wyjścia, rozdział 22, werset 15, to, że dajemy, rodzina pana młodego musi dać rodzinie panny młodej odpowiednią wartość za to, że zabierze z tej rodziny córkę, która była częścią rodziny, która musi odejść z tej rodziny i przez to rodzina będzie stratna. Tam są nawet konkretne przepisy, ile srebra, ile jakiej wartości musi dać ta rodzina. Ponieważ Jakub zostawił rodzinę, uciekł z rodziny, no to musi to zrobić sam, więc daje siebie. Swoją pracę oferuje, bardzo konkretnie mówiąc, będę pracował za twoją młodszą córkę, za Rachelę. Na to Laban mówi, wolę dać ją tobie niż komuś innemu, pozostań więc u mnie.
Powiedział, no wolę ją tobie dać. Tam ani razu nie mówi, nie precyzuje, którą córkę, nie mówi jej imienia. Może liczył na to, że w tym czasie 7 lat ktoś się pokusi o poślubienie Lei, nie wiadomo. Natomiast jedno jest pewne, że Jakub służy za Rachelę przez 7 lat i tutaj pięknie mówi nam 20 werset, wydawały się one mu te 7 lat jak dni kilka, bo tak bardzo kochał Rachelę. Czyli jakby zobaczył, że jego plan wreszcie się realizuje, tak? Uciekał, pokrzyżowało się w domu, ale uzyskał to przestępstwem, jakimś oszustwem, uzyskał ojcowskie błogosławieństwo, musiał uciekać, ale wreszcie jest dobrze. Te 7 lat pracuje i wreszcie uzyska to, co sobie zaplanował, uzyska swoje. Uzyska Rachelę, którą kochał. Wreszcie Jakub mówi do Labana, ponieważ czas upłynął, daj mi córkę twoją za żonę, abym się z nią połączył. Nie ma żadnego proszę, nie ma żadnego przyszły teściu, po prostu upłynął czas, więc to jest moje, daj mi to, co moje. Natomiast i wtedy Laban urządza ucztę. Jakub jest z dala od rodziny, od swojego domu i to czyni go jakoś bardziej bezbronnym na te kombinacje Labana, bardziej też nieuważnym. No jest sam. Naokoło przychodzą na ucztę wszyscy mieszkańcy tej miejscowości, a więc tam on jest zupełnie sam, w obcej ziemi, zupełnie pośród nie swoich ludzi, nie swoich bliskich. Gdy nastał wieczór, Laban wziął swą córkę Leę, przyprowadził ją do Jakuba, a ten zbliżył się do niej. To jest to po małżeństwie, to skonsumowanie małżeństwa, czyli ta wspólna pierwsza noc poślubna, która jest przypieczętowaniem małżeństwa i jakby zamknięciem wszelkich spraw ewentualnego rozstania. Od tej pory są małżeństwem. Natomiast Jakub nie wiadomo, czy może tak pijany, tak zmęczony, no nie wiadomo, nie zauważył, że to nie jest umiłowana Rachela, ale to jest Lea, czyli inna córka, ta starsza, ta brzydsza, ta, której on nie kochał, której nie chciał. Rano zobaczył, że ma przed sobą Leę, a nie Rachelę. Poleciał więc do Labana i mówi, cóż mi uczyniłeś? Czyż nie za Rachelę ci służyłem? Czemu mnie oszukałeś? Cóż uczyniłeś? To jest pytanie, które daje Pan Bóg Ewie. To jest pytanie, które Faraon mówi do Abrahama, werset 2, rozdział 12, werset 18. A więc to jest związane z takim wydarzeniem, które stało się coś, co było nie do pomyślenia. Oto tak naprawdę trzeba powiedzieć też jasno, mistrz oszustwa, Jakub, który wyłudził od ojca, bo się przebrał za swojego syna, za swojego brata, wyłudził błogosławieństwo, mistrz oszustwa teraz został sam oszukany.
I pojawia się tutaj historia młodszej i starszej. Młodsza i starsza. I tutaj są te same słowa użyte odnośnie do tych młodszej i starszej córki, jak właśnie w historii Ezawa i Jakuba, kiedy ten młodszy syn dostaje to, co się należało starszemu. Więc widzimy tutaj takie nawiązanie do tej historii. Tam wyłudził przywilej pierworodnego, a tutaj został sam oszukany w imię tego, co mówi Laban, że jest właściwe, bo nie ma tu u nas zwyczaju wydawania za mąż córki młodszej przed starszą. Taki jest zwyczaj. Taki był też zwyczaj dawania przywilejów i błogosławieństwa pierworodnemu synowi. Tak? Jakub ten zwyczaj złamał, zgwałcił, więc też Laban zrobił coś dokładnie takiego samego. Tylko jak Jakub to zrobił, to był szczęśliwy. A jak Jakubowi to zrobiono, no to niestety, ale jest wściekły. Na to Laban brnie dalej, ale jakby próbuje znaleźć bezpieczne rozwiązanie tej sytuacji. Bądź przez tydzień z tą Leą, a potem dam ci drugą, za którą jednak będziesz u mnie służył jeszcze kolejne 7 następnych lat. Jakub tak zrobił. Przez tydzień był z Leą, a potem Laban dał mu córkę swoją Rachelę za żonę i dał Racheli także niewolnicę, bo Lei także dał niewolnicę, a więc tak naprawdę miał dwie żony i dwie niewolnice Jakub. Jakub więc zbliżył się do Racheli i kochał ją bardziej niż Leę i pozostał na służbie u Labana przez 7 następnych lat. Oto jest cała ta historia. Historia oszukanego oszusta, oszukanego Jakuba, który chciał Rachelę, dostał Leę, potem dostał też Rachelę, ale miał też Leę. Trudna była historia Lei, której Pan Bóg, której Jakub nie lubił, nie kochał, kochał Rachelę. Oczywiście nie dziwmy się, że są dwie żony, bo to tak działało, to jest czas starożytny, zupełnie inaczej niż my to dzisiaj widzimy. Co więcej, kiedy potem czytamy o dzieciach Jakuba od 31 wersetu i potem przez kolejny rozdział, to zobaczymy, że wszystkie cztery będą rodzić Jakubowi dzieci, bo Lea jest płodna, Rachela jest bezpłodna, potem te kobiety, kiedy nie mogą mieć dzieci, to służące rodzą ich jakby dzieci i tak naprawdę tylko dwoje synów urodzi się z Racheli, Beniamin i Józef, ci dwaj najbardziej ukochani synowie Jakuba. Natomiast cała pozostała dziesiątka urodzi się z dwóch niewolnic i z Lei.
Przez to wszystko, co teraz nam tutaj ważnego do medytacji chciałbym zostawić. To znaczy pierwsza sprawa. Zobacz, że Jezus jest przyjacielem grzeszników. Jezus przyjmuje Zacheusza, nieuczciwego poborcę podatków z Jerycha. Jezus kocha grzeszników, bo świat jest pełen grzeszników, nie ludzi świętych. To, co powiedziałem, patriarchowie także są grzesznikami. Oni także potrzebują tego odkupienia, jakie jest w Jezusie. Jakub próbuje kombinować po swojemu. Próbuje tworzyć swoją historię. Chce mieć błogosławieństwo, więc je wyłudza. Ubiera się jak jego brat i dostaje błogosławieństwo. Chce mieć Rachelę, więc ma plan, będzie pracował, żeby ją dostać. Chce wszystko robić po swojemu. Natomiast Pan Bóg te plany krzyżuje. Pan Bóg krzyżuje drogę, którą ma dla siebie Jakub. Nieraz się przewraca, potyka, ale idzie sobie sam, a Bóg pokazuje w tej historii, to ja cię będę prowadził. I w konsekwencji ma 12 synów, w konsekwencji te 12 pokoleń stanie się całym Izraelem, więc jakby wszystko jest w Bożym planie, ale inaczej niż zaplanował to sobie Jakub. Jakub, który odrzuca Boga, który walczy z Bogiem, który próbuje Boga zagłuszyć w sobie, nie słuchać, odchodzi od tej swojej rodziny, od tych swoich wierzeń. A Bóg jakby przez te wszystkie wydarzenia mówi do niego, poddaj się, przestań dążyć do osiągnięcia twojego, a zdaj się na mnie. Bo chcesz być pobłogosławiony, tak? Wykradłeś to błogosławieństwo, ale uwierz, że ja naprawdę chcę ci jeszcze mocniej błogosławić, niż ty sobie sam chcesz być błogosławiony. Zdaj się całkowicie na mnie. Zobacz, doceń to, gdzie jesteś i co masz. Ta historia jest też doświadczeniem tego, jak Pan Bóg potrafi inaczej prowadzić nasze życie niż nasze plany. Jak reagujesz na porażkę? Jak reagujesz na to, że ci plan nie wyszedł? Co więcej, może w kontekście tej historii, jak patrzysz na wydarzenia biblijne, czy nie jest czasem tak, że my sobie powiemy, czytając ten tekst, Jakub został oszukany, Jakub bardzo smutnie skończył, Laban jest oszustem, wykorzystał go przez 14 lat i tak dalej. Zobaczcie, jak my stawiamy siebie w takich historiach bardzo często jako ci, którzy są wszechwiedzący, wszystko wiedzący i po prostu potężni i my czujemy w sobie na tyle sprawiedliwość, by mówić, Laban jest zły, by mówić, Jakub został pokrzywdzony. Ale zapominamy, że Jakub sam skrzywdził swojego brata.
Czasem tak jest, że my patrzymy na jakieś wydarzenia, patrząc nawet na Pana Boga, że to nie powinno być tak, że nie wiem, Hiob nie powinien cierpieć, że to wydarzenie nie powinno się stać, ta niewinna osoba nie powinna umrzeć, bo nam się wydaje, że my wiemy, jak będzie najlepiej. Ale no właśnie, czy my wiemy? Bo Bóg w tym momencie, dając te kobiety Jakubowi, już planował cały naród wybrany, te 12 pokoleń i 12 apostołów i to wszystko, o czym Jakub nie miał pojęcia. Tak może być w naszym życiu, że my planujemy sobie coś i nam się wydaje coś wielką porażką, ale tak naprawdę w sercu Boga to jest jakieś wpisane w Jego plan. Czy On nam musi o tym planie mówić? Nie. Pierwsza sprawa, której Bóg od nas wymaga, to jest zaufanie. Zaufaj, że ja prowadzę twoje życie. Pomyślcie więc dzisiaj o swoich porażkach. O takich sytuacjach, w których chcieliście Racheli, a dostaliście Leę. Co wtedy czuliście? Czy wtedy było w was takie, Panie, bądź błogosławiony za Leę, bo ja chciałem Rachelę, ale przecież ja nie wiem, co dla mnie jest lepsze? Czy była wielka rozpacz, bo to, Panie, jak mogłeś być tak okrutny, bo ja chciałem Rachelę, a dostałem Leę? Jak reagujesz na Rachelę, które Pan Bóg ci daje? I jak reagujesz na to, że spodziewałeś się tego, a dostałeś zupełnie co innego? To wszystko było drogą oczyszczenia Jakuba. Zepsuł się, próbował po swojemu planować, oszukał swego ojca. No, zdradził braterstwo, braterską więź z Ezawem. Bardzo piękny jest w tym kontekście też tekst ze spotkania, 33 rozdział, spotkanie Jakuba i Ezawa, kiedy Jakub się bardzo boi, bo zdaje sobie sprawę, że ten brat może go chcieć zamordować, ale Ezaw pośpieszył mu na spotkanie, Jakub też wybiegł na to spotkanie, objął go za szyję, ucałował i rozpłakali się obaj. Czyli gdzieś te wszystkie wydarzenia, które przeżywa Jakub, prowadzą do tego, że pojednał się z bratem. Bo przed tym spotkaniem pojednania w 32 rozdziale Jakub walczy z aniołem, tajemnicza walka z aniołem. Anioł pyta, jakie masz imię? On mówi Jakub, czyli oszust, czyli ten kombinator. A na to anioł mówi, nie będziesz nazywał się Jakub, będziesz nazywał się Izrael, bo walczyłeś z Bogiem i zwyciężyłeś. Walczyłeś z Bogiem i z ludźmi.
To jest to, Pan przemienia jego imię, to znaczy daje mu nowe powołanie. To wszystko, co się wydarzyło w jego życiu, jest drogą do tego, by rzeczywiście zawierzyć siebie Panu Bogu, zaufać jakoś głębiej Bogu. I ostatnie tutaj myśl na tą dzisiejszą medytację. Adwent, czyli czas może właśnie czekania na Rachelę, a może ten, który minął jak kilka dni, te 7 lat, ale może Adwent to jest ten drugi etap, kiedy dostajesz i Rachelę, i Leę. Co jest Adwentem w życiu Jakuba? W jaki sposób też historia Jakuba przypomina historię Jezusa? Przypomina historię tych, których Jezus spotyka, by ich przemienić, by ich uwolnić. W jaki sposób Jakub przypomina dzisiaj Twoją historię? Jak przeżywasz swoje doświadczenia, jak próbujesz prowadzić swoją grę w życiu, swój plan, a jak potrafisz zaufać Bogu. Warto o tym dzisiaj pomyśleć, w tym dzisiejszym spotkaniu. Nie czytajcie wszystkiego, nie musicie poznawać całej historii Jakuba. Oczywiście można, ale pamiętajcie, że doprowadzić nas te nagrania mają do osobistej medytacji, modlitwy z Bogiem. I być może jakieś jedno zdanie, jakaś jedna myśl z tego, co przeczytaliście albo co przeczytacie, czy usłyszeliście, może was spokojnie, może wam wystarczyć i może was poprowadzić do naprawdę ważnego spotkania twarzą w twarz z Chrystusem, tej tajemnicy Adwentu, w której razem jesteśmy. Zapraszam już jutro, a na dzisiaj cóż, tyle. Trzymajcie się. Szczęść Boże. Życzę wam dobrej medytacji, trudnego tekstu Starego Testamentu.